Teraz pokażemy Wam test ciągnika siodłowego T G A z rodziny Mana.
T G A osiemnaście czterysta dziesięć to flagowy przedstawiciel gamy samochodów ciężarowych M A N. Największa z dostępnych na rynku kabin w połączeniu z właściwie dobranymi podzespołami jezdnymi i układem napędowym może być i z pewnością jest świetnym rozwiązaniem dla międzynarodowego transportu dalekobieżnego z dwuosobową obsadą. M A N proponuje pięć rodzajów kabin do pojazdów klasy T G A. Prezentujemy najobszerniejszą z nich z podwyższanym dachem. Zwraca uwagę duża powierzchnia przeszklenia kabiny z zachodzącą aż na podwyższany dach szybą czołową. Oślepianiu kierowcy zapobiega osłona przeciwsłoneczna. Ciekawie zaprojektowano szyby w drzwiach bocznych. Asymetryczne rozwiązanie poprawia widoczność lusterek wstecznych i jednocześnie chroni ramiona użytkowników pojazdu przed wychłodzeniem. Nowatorsko zabudowano chwyt powietrza, całkowicie schowany w obrysie kabiny, co przyczynia się do zmniejszenia oporów powietrza podczas jazdy i ogranicza przenikanie zanieczyszczeń do filtra powietrza. Boczne spoilery kabiny są uchylne w celu ułatwienia dostępu do przewodów łączących ciągnik z naczepą. Do wnętrza kabiny prowadzą trzy stopnie, z których pierwszy umieszczony jest na dogodnej wysokości. Wielkość wnętrza kabiny zasługuje na nadanie jej oznaczenia X X L. Nawet bardzo wysoki kierowca może swobodnie stanąć w pozycji wyprostowanej. Poruszanie się po kabinie ułatwia prawie całkowicie płaska podłoga. Dwie wygodne, szerokie leżanki, przy czym górna z barierką zabezpieczającą przed spadnięciem, zapewnią załodze komfortowe warunki wypoczynku. Pod dolną leżanką znajdujemy schowek z gaśnicą i apteczką oraz lodówkę z dzieloną pokrywą. Zaskakuje wielka ilość przeróżnych schowków, otwartych i zamykanych. Te ostatnie wszystkie są podświetlane, a schowki boczne dostępne są zarówno z wnętrza kabiny, jak i z zewnątrz. Stanowisko pracy kierowcy to przede wszystkim bardzo wygodny pneumatyczny fotel o szerokich możliwościach ustawienia. Każdy znajdzie właściwą dla siebie pozycję. Regulowana nożnym przyciskiem kierownica także pozwoli znaleźć optymalne położenie. Deska rozdzielcza łagodnie otacza kierowcę, który znajdzie tu ergonomicznie usytuowane wszystkie przyrządy sterownicze i kontrolne. Wyświetlacz systemu informacyjnego podaje komunikaty o stanie pojazdu i parametrach jazdy w języku polskim. W zasięgu rąk i wzroku znajdują się dobrze widoczne wskaźniki i przełączniki sterujące funkcjami pojazdu: ogrzewaniem, tempomatem, oświetleniem, wycieraczkami, blokadami. W podłokietnikach drzwiowych znalazł się pulpit sterowania szybami drzwi i regulacją lusterek wstecznych. Układ pneumatycznego zawieszenia kabiny z dopracowanym w najdrobniejszych szczegółach rozmieszczeniem poduszek i regulacją twardości cechuje się kinematyką zapewniającą komfort na różnych nawierzchniach.
Kabina podnoszona jest przy użyciu pompy hydraulicznej w opcji z napędem elektrycznym. Po jej odchyleniu uzyskujemy wygodny dostęp do silnika pojazdu. Testowany pojazd napędzany był rzędowym, sześciocylindrowym silnikiem o mocy maksymalnej czterysta dziesięć koni mechanicznych. Ta klasyczna jednostka napędowa zasilana jest układem Common Rail, posiada turbodoładowanie z chłodnicą powietrza doładowującego. M A N jest tym wyjątkowym producentem pojazdów użytkowych, który stosuje recyrkulację spalin E G R. Wywołana połączeniem układów dolotowego z wylotowym pulsacja ciśnienia dodatkowo doładowuje powietrze zasilające. Podstawę konstrukcji samochodu stanowi mocna rama zespalająca poszczególne podzespoły i osprzęt. Łatwo dostępne koło zapasowe, duży zbiornik paliwa ze stopniami, zbiorniki sprężonego powietrza, odstojnik paliwa i cały pozostały osprzęt mieszczą się w obrysie pojazdu. W ciągniku zastosowano na obu osiach hamulce tarczowe z wentylowanymi tarczami hamulcowymi. Działanie hamulców wspomaga dwuobwodowy A B S. Oś tylna zawieszona jest na poduszkach pneumatycznych. Przy osi przedniej zastosowano odchylone od pionu amortyzatory. Przyjęte rozwiązania uprościły konstrukcję i znacznie podniosły stabilność jazdy. Podwozie jest bezobsługowe, układ centralnego smarowania służy tylko do smarowania siodła. Kolejną ciekawostką jest układ przełączania biegów M A N Comfort Shift, w którym sprzęgło przy zmianie biegu uruchamiane jest palcem, przyciskiem na dźwigni zmiany biegów. Jazda testowanym ciągnikiem siodłowym to, można powiedzieć, sama przyjemność. Oferująca kierowcy lub dwóm kierowcom dużą przestrzeń życiową kabina jest dobrze wyciszona. Mocny, o dużym momencie obrotowym silnik, spełniający normy Euro trzy, posiadający cztery ekopunkty, ma bardzo mały apetyt na paliwo i pozwala utrzymywać wysokie średnie prędkości jazdy w różnych warunkach. Pojazd jest zwrotny, zapewnia wysoki komfort i bezpieczeństwo jazdy.